Witam Państwa bardzo serdecznie z krytego basenu w Andrychowie. Dzisiaj pierwszy dzień ferii. Podejrzewam, że wiele osób, budząc się rano, odetchnęło z ulgą. My również bardzo się cieszymy, dlatego też przygotowaliśmy kilka niespodzianek. W drugim tygodniu ferii mamy dla Państwa ogromną niespodziankę, ponieważ na naszym basenie będzie rozłożony dmuchany tor przeszkód. Będzie to super atrakcja dla małych, jak i również dużych dzieci. Mamy też fajną atrakcję dla naszych kochanych dziadków. 21 i 22 stycznia w Dzień Dziadka i Babci cena biletów wyniesie 6 zł za godzinę. Nasi dziadkowie będą mogli skorzystać z tej oferty pod warunkiem, że przyjdą na basen ze swoimi wnuczętami. Z takich technicznych informacji basen w czasie ferii działa od godziny 6:15 do 21:40. Odbywają się u nas zajęcia z aquaaerobiku, aquajoggingu, jest również zumba. Także dla każdego coś fajnego się znajdzie. Wystarczy sobie wejść na naszą stronę internetową www.moskit-andrychów.eu. No i cóż, pozostaje mi życzyć Państwu wszystkiego najlepszego w ferie i przede wszystkim aktywnych ferii, bo to bardzo ważne w dzisiejszych czasach.